No, widzę, chudy. Jednak przeżyłeś po ostatniej akcji. Podobno masz dla mnie jakieś informacje odnośnie tego zabójcy krów. Wiesz którego? Tego, co wykańcza krowy z Hamburga. Mam nadzieję, że się dowiem w końcu, kto to był.
No, według moich źródeł gościu to niezły świr. Jest to El Bażantino. Co on zrobił? Odjebał krowę w Hamburgu, wrzuciłem do, do kibla. No, także widzisz, za, dwa- za dwa tysiące, które mi dałeś, ogarnąłem ci gościa.
Dzięki. Ta informacja się przyda. Dobra. Wybaczę ci te zasrane dwa tysiące dolarów, które utopiłeś w Bałtyku. Ta informacja jest cenniejsza. El Bażantina będzie odjebany, a tobie wybaczymy te dwa tysiące dolarów, które utopiłeś w Bałtyku. Ogólnie jest zimno. Trzeba spierdalać stąd.
Nowa fura, widzę. Nieźle.
No widzę, panie, że nowa fura wleciała.
No chudy, znowu się spotykamy. To były żony. Suka mnie zdradzała. A ty gadaj, jakie masz informacje odnośnie El Bażantino.
No słuchaj, no to jak ci mówiłem wcześniej, typ, typ po prostu działa w Niemczech, jakąś krowę teraz zajebał. No świr, po prostu wariat, totalny wariat.
No chudy, widzę, że chodzisz po porcie samotnie. Słyszałem, że dziewczyna ci nie daje.
Halina? Przecież Halina nic nie zrobiła, więc co?
To lepiej mi mów, co z tym El Bażantino. Słyszałem, że kurwa yy, mieszka w Rumunii.
Eee, El Bażantino, ten świr, ostatnio był widziany w Niemczech. Co zrobił? Jakąś krowę wziął i zajebał w pizdu, kurwa, i teraz cholera wie, co się dzieje w ogóle, no świr.
Tyle to ja wiem.
Pojebany gość.
Powiedz mi informację, gdzie on w końcu mieszka.
E, według moich źródeł ostatnio był widziany koło Hamburga i tam, e, no, spierdala różne numery.
No chudy, mamy tutaj niezły burdel. Odwaliłem nie tego typa, co trzeba było. Pływa w morzu, w porcie. Dziś masz szczęście. Odwiozę cię do domu.